Witam Cię serdecznie i morsko na kanale Morskiej Enklawy. Zapraszam do pozostawienia pod filmem kciuka w górę oraz do subskrypcji kanału. Jeżeli natomiast chcesz odpocząć nad morzem w domkach, apartamentach, zapraszam Cię do Morskiej Enklawy w Gąskach przez cały rok. Więcej informacji w linku w opisie. Miłego oglądania. Ahoj!
Ale w domu masz?
Dobra. O, widzisz? Chciałem, ale ci się nie udało.
Ona, jeżeli chodzi o ubranie,
Tak, tak, tak.
No siadaj dalej.
Kuba. No my z ojcem żeśmy wczoraj gadali, kurde. Że jak on N-tą tutaj i full auto.
Dusiu, patrzymy przed siebie.
Ale oni mają ten jeden wspólny telefon, to wiesz. A używają tym telefonem.
Też są ładnie. No, nad jeziorem.
Czekaj,
Rekina.
Chodź, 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 chodź.
Dobry wywar. Dobrze wyważona jest ta.
Jak dziki się zachowują. Idziemy teraz jeszcze.
Takie małe, nie?
Nie poszedł. No, podobny.
A nie normalnie łazicie się plątacie i do ludzi.
Mało